Miś Cyryl i zachowanie higieny. Tata, Jaś i miś Cyryl jadą rano do przedszkola. Miś wie, że obecnie, jeśli wychodzimy na dwór, obowiązują nas określone zasady zachowania. W powietrzu i w naszym oddechu, w ślinie i w naszym nosku jest wiele wirusów, które wędrują w powietrzu, kiedy mówimy, kichamy i kaszlemy. Aby ograniczyć wędrowanie tych zarazków, trzeba nosić na twarzy maseczkę, wszędzie poza domem. Wszyscy powinni w miejscach publicznych, czyli na przykład w sklepie, na ulicy czy w tramwaju, zasłaniać nos i usta. Tylko małe dzieci poniżej 4 lat są z tego obowiązku zwolnione. Dzięki tym zasadom zmniejszamy możliwość wzajemnego zakażania się, czyli przekazywania choroby drugiemu człowiekowi. Wszyscy zakładają maseczki i dokładnie sprawdzają, czy przylegają do twarzy. Wychodząc z domu, należy zachować dystans, czyli bezpieczną odległość od innych. Tego dnia miś z Jasiem i tatą jadą do przedszkola tramwajem. Po dotarciu na miejsce muszą niezwłocznie zdezynfekować ręce. Podczas podróży dotknęli klamki, siedzenia, szyby i barierki przy wejściu do przedszkola. Mimo iż ręce nie wyglądają na brudne, znajduje się na nich bardzo dużo bakterii i wirusów. Poprzez dotykanie oczu, nosa i ust mogą przedostać się do środka organizmu. Aby pozbyć się bakterii i wirusów, możemy zdezynfekować je za pomocą płynu na bazie alkoholu lub wystarczy umyć ręce przez 30 sekund mydłem i ciepłą wodą. Razem z misiem Cyrylem nauczymy się dokładnie myć ręce. Powtarzaj za nim. Zmocz ręce wodą i je namydl. Namydl wewnętrzne powierzchnie dłoni. Następnie spleć palce i umyj dłonie od wewnętrznej strony. Umyj skórę między palcami od zewnętrznej strony. Zegnij palce, złącz je i umyj, pocierając je tak jak miś. Namydl kciuki palcami drugiej dłoni. Umyj wnętrze dłoni palcami drugiej. Namydl dokładnie oba nadgarstki. Starannie opłucz ręce z mydła i wytrzyj je do sucha.
Brawo! Właśnie minęło 30 sekund. Widzisz, jak wszystkie bakterie uciekły? Gratulacje! Twoje ręce są czyste. Ręce należy myć po każdej wizycie w toalecie, przed każdym posiłkiem oraz po przyjściu z dworu do domu czy przedszkola. Robimy tak, bo wiemy, że czystość pozwoli nam żyć zdrowo i bez kłopotów. Zasady zachowania higieny.